Wczesnym niedzielnym rankiem, 16 czerwca 2024 roku, Leili Paimazd, 32-letnia mieszkanka wioski Khoranj na przedmieściach Piranshahr, zmarła w wyniku ciężkich poparzeń. Ponad 90% jej ciała zostało spalone w szpitalu Khomeini w Urmii. Została podpalona przez męża w jednym z domków ogrodowych w pobliżu tego miasta 4 dni wcześniej, w środę, 12 czerwca 2024 roku. Leili, matka dwóch córek, wróciła do męża po mediacji starszyzny społeczności, po okresie separacji, w którym przebywała z rodzicami z powodu trwających konfliktów. W dniu zdarzenia jej mąż, Morad Rasul Rondeh, oblał ją benzyną i podpalił w domku ogrodowym, w którym pracowali. Po tym haniebnym czynie Morad zostawił jej spalone ciało przed domem rodziców i uciekł. Krewni Leili przetransportowali ją helikopterem do szpitala w Urmii, ale po 4 dniach zmarła z powodu odniesionych obrażeń.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na YouTube.